Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Zapraszam Was dzisiaj na unboxing, na taki wstęp do unboxingu, może tak, z naprawdę fajnymi rzeczami, które wpadły. Przygotowuję się na specjal z okazji pięciu tysięcy subskrypcji, więc już tą atmosferę muszę Wam troszeczkę podkręcać i z tej właśnie mm, okazji przygotowałem troszeczkę naprawdę bardzo fajnych fantów. E, coś, co po prostu może Was zaskoczyć. No kurczę, no. Bluzy. E, bluzy śmiecholowe. E, Pyro is not a crime. E, bluza naprawdę sztosowata. Mm, z przodu Śmiechol, Pyro Team. Myślę, że też mm, fajnie to, to siada. Takie bluzy, one są dosyć do, drogie w produkcji, więc na razie tylko, tylko mały nakład. Ale myślę, że one gdzieś może w przyszłym roku, jak to wszystko siądzie, to się, to się, to się po prostu doprodukuje, bo wyglądają naprawdę zacnie. Wziąłem troszeczkę na próbę, więc jest sztos. Wracają do nas oczywiście śmiecholowe torby, które już mieliście okazję oglądać. Śmiechol Pyro Team. Taka torba, w której znajdziecie, znajdziecie także inne fanty, o których już za chwilę, za chwilę powiem, więc toreb jest dosyć sporo. Wpadła nowa dostawa kubeczków. Kubeczki z serii śmiecholowej też fajnie, fajnie siadają, więc, więc myślę, że taka kawusia, herbatka z takiego kubeczka, myślę, że będzie Wam lepiej smakowała. Kubeczków też dosyć sporo, jak możecie zauważyć, cały, cały kartonik. I dodatkowo cała paka koszulek od M do dwa X L. E, prezentują się naprawdę wybornie. Jest fiszka, e, jest oczywiście logotyp taki sam jak na, e, na bluzach, więc tych koszulek też jest bardzo, bardzo dużo. I będę chciał takie sety porobić, na pewno kubeczek, na pewno koszuleczka, na pewno torba, brelok, wlepka, coś jeszcze może oczywiście dorzucimy. Jeżeli ktoś będzie takim zestawem zainteresowany, to zapraszam Was do kontaktu na Instagrama, tam wszystkie niezbędne szczegóły Wam przekażę. No i też zapraszam na ten specjal z okazji pięciu tysięcy, bo takie zestawy będziecie mogli wygrać. Myślę, że naprawdę warto. To już taki przedsmak tego, co Was czeka, więc śledźcie tego. Początek listopada będzie naprawdę się działo. Mała przerwa i lecimy z finalnym unboxingiem, na który pewnie też czekacie.
Jestem z Wami po szybkim cięciu, więc lecimy z docelowym unboxingiem. Dosyć tego biadolenia. E, tutaj troszeczkę nowości udało mi się zakupić przy ostatniej e, akcji w Odpalaj, więc, więc też będziecie mogli, będziecie mieli okazję wrócić do, do starych czasów, do starej serii od Pyromorawii, bo są tutaj kostki właśnie od Pyromorawii, która niedawno wjechała w delikatnym stanie na, na Odpalaj. Jest też troszeczkę triplexy z jakichś nowych pozycji, więc postaram Wam się najpierw może zacząć od, może od triplexa zaczniemy. Wszystkie kostki widzę popakowane bardzo, bardzo starannie, więc lecimy tutaj z pierwszą pozycją, żeby troszeczkę tych chrupeczków e, nie porozsypywać, żeby tutaj nie pobałaganić. Pierwsza kość w takim kształcie plasterka miodu, oczywiście zabezpieczona prima sort. Może mi się uda w ten sposób do tego się dogrzebać. O, jednak nie, jednak trzeba będzie delikatnie tutaj naciąć tą folijkę. O, cyk. Pierwsza sztuka. To jest taka seria mm, dosyć, dosyć nowa z, z Triplexa. E, z takimi, można tak powiedzieć, jakimiś, nie wiem, mm, fikuśnymi stworami. Mm, Make Today Amazing, trzydzieści milimetrów, kosteczka dziewiętnastostrzałowa, lącik podstawowy, tylko lącik podstawowy. E, troszeczkę inna niż, niż wszystkie. Powiem Wam, że jakoś mnie tak mocno nie kusi e, wzrokiem, ale cena była naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjna, jak za trzydzieści milimetrów, więc myślę, że też takie pozycje budżetowe e, potrafią, potrafią zaskoczyć, więc postanowiłem ją właśnie dla Was zakupić i na pewno w listopadzie gdzieś tam pojawi się na, na kanale. Pierwsza, pierwsza kość. Tutaj mamy kość drugą, także w tym samym kalibrze i w podobnym kształcie takiego plasterka, plasterka miodu, więc lecimy z drugą sztuką. Fajna, budżetowa pozycja, dostępna na każdą kieszeń. No i co, mamy kolejną sztukę, tym razem, mm, tym razem inna pozycja, e, fajna, e, fajna, fajna grafika, e, też nawiązująca do poprzedniej mm, paczuszki, więc, Do, do poprzedniej kości, więc takie o, dwie fikaśne kości trzydzieści milimetrów od Triplexa siadają. Myślę, że, że będzie fajny, fajny teścik. Dwie podobne sztuki na osobne odcineczki. Myślę, że będzie naprawdę zacnie. Tutaj troszeczkę, troszeczkę małych Amigo. Gdzieś tam na dopełnienie paczki chyba wziąłem dwie paczuszki, więc takie dwie paczuszki Amigo Triplexa wpadły. Będą na pewno na jakiś konkursik. O, i tutaj mamy jeszcze jedną pozycję. W troszeczkę większej ilości strzałów, bo tutaj mamy dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze trzydzieści milimetrów, więc ta kość już po samym gabarycie jest zdecydowanie większa. Get ready to rumble. O, taka kość, dwadzieścia pięć strzałów, kaliber trzydzieści milimetrów. Widać, że to się bardzo fajnie prezentuje. Tutaj już jest oczywiście lącik podstawowy, lącik rezerwowy, data produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty, pięćset trzydzieści pięć gramów, więc całkiem zacnie. Więc trzy takie kosteczki, mała seria tematyczna znowu będzie, będzie dostępna na kanale. Będziecie mogli sobie oczywiście pooglądać, jak to sobie, jak to sobie strzela. No i teraz lecimy z całą serią Amercian Collection Spiro Morawi. Spyro Morawi, stara seria, którą pamiętam o, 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 dosyć długo. Kostki naprawdę, które dawały, dawały radę. Grafika niezmieniona od X lat. Tutaj kość Fire Show, lącik podstawowy i lącik rezerwowy jest w takich małych kosteczkach. Tutaj mamy szesnaście strzałów chyba w kalibrze dwudziestu raz, dwa, trzy, cztery na cztery. No, szesnaście strzałów w kalibrze dwadzieścia pięć milimetrów, więc takie fikuśne kosteczki wpadają, wpadają na kanał i na pewno się niebawem pojawią. Będzie naprawdę osiem chyba osiem filmów z takimi kosteczkami, albo zro-, zrobimy może po dwie, żeby te odcinki były troszeczkę dłuższe. Zobaczymy. Tasman Devil, kosteczka też bardzo fajna. Pamiętam, ja miałem chyba wszystkie wtedy, wtedy jeszcze za czasów, jeszcze odpalaj nie było, więc pamiętam, że chyba Spiro Polska brałem gdzieś te kostki. One były sztosowate, naprawdę były sztosowate. Zapamiętałem je bardzo dobrze, więc ta seria cała. No i to jest taka, wiecie, budżetowa, bo też budżetowa pozycja, bo one gdzieś wychodzą za pięćdziesiąt parę złotych wyjściowo, te kosteczki, więc możecie je sobie zakupić naprawdę w dobrej, w dobrej kasie. Eee, Więc myślę, że będziecie zainteresowani właśnie takimi, takimi testami, bo długo, e, długo tych świeżych partii raczej nikt nie nagrywał. Tutaj Halloween, także taka kosteczka, o cyk, tutaj macie nową partię dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc to są wszystko, e, wszystko świeże, świeże dostawy. Tutaj mamy jeszcze jakąś Independence, chyba to jest jakiś. Mhm. Delikatne nacięcie. Wydostać się tutaj do środka. O, cyk. Independence American Night. Właśnie taki styl troszeczkę American Collection. Cyk. Czwarta sztuka. Tutaj mamy tutaj mamy Fireworks. Tutaj mamy Fireworks. Więc też kość z tej samej serii. Cyk. Ja jestem naprawdę podekscytowany, bo ja te kostki szanuję mega, mega szanuję. One są naprawdę przekozackie. Z tego kartonika to już wszystko. Mam jeszcze taki jeden mały kartonik, tutaj tylko wy-, wytnę etykietę i już go kładę. To jest taki mniejszy kartonik z kontynuacją, można tak powiedzieć, tej serii, bo na razie mamy pięć kosteczek, więc tutaj powinny być jeszcze trzy. Jeśli dobrze, jeśli dobrze liczę, to powinny być trzy kosteczki. I będziemy zmierzać do końca tego zacnego unboxingu. Myślę, że będziecie naprawdę zadowoleni z wszystkich testów, które będą niebawem na Was czekać. Mam nadzieję, że tutaj do żadnej pomyłeczki nie doszło. O, cyk. Tutaj mamy Independence Day. Też od, od, od Pyromorawii. Kosteczka charakterystyczna. Tutaj mamy Pupkinsa, z tego co widzę. Więc taki troszeczkę klimacik e, na, na Halloween. Pumpkins, e, też bardzo fajna kosteczka, zawsze mi się podobała w tej starej serii, więc sobie porównamy, czy faktycznie ona strzela tak jak kiedyś strzelała. I tutaj będzie chyba Fire Show, nie, Bloody, Bloody Valentine, więc taka kosteczka wpada. osiem takich kości z Pyro Morawii. Myślę, że myślę, że zacnie. Myślę, że zacznę, zacny unboxing. Zrobimy gdzieś sobie może jakąś taką foteczkę na miniaturkę. Cyk. Nie wiem, czy mi się tutaj uda, ale chyba tak. O, wjechało. Taka seria Amercian Collection. Foteczka na miniaturę jest, więc co, to by było na tyle. Zapraszam Was do śledzenia. Pamiętajcie, czekać na, na odcinek na pięć tysięcy, bo na pewno będzie warto. Jeszcze raz Was gorąco zapraszam. Zapraszam do wspierania kanału, bo osoby wspierające naprawdę będą mogły wygrać ekstra, ekstra nagrody. To by było na tyle. Trzymajcie się, miłego dla Was. Siema.